Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk, założyciel pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym specjalizujemy się w pomaganiu innym za pomocą diety ketogenicznej, diety carnivore oraz diet niskowęglowodanowych. A dziś zapraszam Was na kontrowersyjny materiał wideo, a jakże inaczej na tym kanale to tylko kontrowersje, bo porozmawiamy sobie o tym, czy czerwone mięso jest dla nas szkodliwe i powoduje nowotwory. Ciekawi? Zapraszam serdecznie do dalszego oglądania. To będzie jeden z tych materiałów wideo, gdzie będzie towarzyszyła nam prezentacja. Wiem, że lubicie taką formę materiałów, więc jak najbardziej to też mi ułatwia sprawne przejście przez wszystkie punkty. A więc dzisiaj materiał jest zainspirowany tak naprawdę dwoma badaniami naukowymi, wcale nie jakimiś najświeższymi, bo pierwsze z nich jest z 2007 roku, czyli wręcz bardzo, bardzo stare badanie naukowe, a drugie z nich jest z roku 2019, ale na oba badania trafiłem dopiero niedawno, a są na tyle ciekawe i na tyle zainspirowały mnie do omówienia tego tematu w takim, a nie innym kontekście, że właśnie dzisiaj chciałem o tym z Wami porozmawiać. No więc pytanie tytułowe to, czy mięso powoduje raka i inne choroby? Możecie zapytać, skąd ten pomysł. Być może nie każdy z Was wie, że dziś mięso, szczególnie czerwone mięso, jest wrogiem numer jeden wśród konwencjonalnej dietetyki oraz konwencjonalnych zaleceń żywieniowych. Straszy się nas tym mięsem na prawo i lewo. No i ważne pytanie, czy faktycznie są powody, żeby nas tym mięsem straszyć. Jeżeli ktoś dopiero poznał temat potencjalnej szkodliwości, szczególnie czerwonego mięsa, no to może być zaskoczony. Może nie wiedzieć, skąd to się bierze, więc żeby to wszystko usprawnić, wpiszmy sobie w Google kilka haseł odnośnie mięsa, żeby zobaczyć, czy jest aż tak źle, jak ja mówię, czy jest tak źle, jak nam się wydaje. I kiedy wpisałem w Google czerwone mięso, zdrowie lub tego typu hasła, no to zobaczcie sobie. Pierwsze, co się wyświetla, czy mięso czerwone jest zdrowe i już w tym akapicie nam się wyświetla, że no metaanaliza z 9 badań pokazała na bardzo dużej ilości osób, na ponad milionie osób pokazała, że spożycie mięsa wiąże się z 10% zwiększeniem ryzyka. No tragedia. A przetworzone mięso to już w ogóle 23%. Także naprawdę katastrofa. No i od razu widzimy, że czerwone mięso jest dla nas bardzo szkodliwe. W kolejnych punktach tak naprawdę to samo. Jak podaje Światowa Organizacja Zdrowia, bazująca m.in. na wynikach dużego badania kohortowego, badanie epidemiologiczne, wisienka na torcie. Spożycie czerwonego mięsa wiąże się i już sobie sami musicie dokończyć, co jest za tymi trzema kropkami. Podpowiem tylko, że nic dobrego.
Kolejny punkt. Liczne badania wykazały, że duża ilość czerwonego mięsa w codziennej diecie wiąże się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia i zasadniczo możecie sobie dokończyć, co tam chcecie, nowotworów, chorób układu sercowo-naczyniowego, cukrzycy, tak, według niektórych badań mięso jest nawet powiązane z cukrzycą, nie wiem, w jaki sposób miałoby to działać biochemicznie, fizjologicznie, ale tak jest. I tak naprawdę z każdym złem tego świata, czy to demencją, czy innymi chorobami, mięso jest oczywiście powiązane. Sprawdziłem, jak to wygląda na anglojęzycznych stronach. Co się dzieje, kiedy wpiszę czerwone mięso i zdrowie w Google i na te kilka pierwszych punktów, które nam się pojawiły, na te pierwsze kilka artykułów, to bodajże tak, ten trzeci, który widzicie, jest pozytywny. Jakby pokazuje, że mięso ma jakieś właściwości zdrowotne, a nie jest tylko dla nas bardzo szkodliwe. Tutaj możemy przeczytać, że czerwone mięso jest świetnym źródłem białka, żelaza, witaminy B12, cynku oraz innych ważnych składników odżywczych. Co prawda dalej jest napisane, że no niestety może też zawierać kwasy tłuszczowe nasycone oraz sód, który pewnie dalej jest napisane, że jest niebezpieczny dla naszego zdrowia, co jest nieprawdą, ale przynajmniej jakieś pozytywy zostały wykazane, a nie tylko wielkie negatywy, jakie tutaj pokazuje nam czerwone mięso. Natomiast pozostałe 5 artykułów, które tutaj mamy, no to opisują nam potężny, potężny, negatywny wpływ mięsa na nasze zdrowie. No i tak to wygląda, moi drodzy, tak to wygląda, że świat dzisiaj mówi nam jasno, że mięso jest dla nas niezdrowe, szczególnie czerwone mięso, i że może zwiększać ryzyko chorób. Jeżeli byliście ostatnio na wizycie u lekarza, to jest duża szansa, że 9 na 10 lekarzy zalecało Wam, żeby ograniczyć spożycie mięsa, no bo wiadomo, że jest to negatywne. Zasadniczo to, że mięso jest dla naszego zdrowia negatywne, jest taką oczywistością w dzisiejszych czasach, że właśnie mówi się o tym jako o czymś oczywistym, tak? Na przykład ostatnio oglądałem bardzo ciekawy wykład na temat tego, dlaczego zakwaszenie organizmu nie może wystąpić w przypadku spożywania produktów kwasotwórczych. No i nawet tam, mimo że to był wykład biochemiczny, bardzo ciekawie poprowadzony, to na koniec padła taka informacja, że no, co prawda zakwaszenie organizmu nie występuje, ale przynajmniej ta teza zakwaszenia organizmu zachęca, żeby nie jeść produktów kwasotwórczych takich jak mięso, a wiadomo, że mniejsze spożycie mięsa jest zdrowe. No właśnie, czy na pewno? Okej, tony badań epidemiologicznych pokazują nam, że tak jest. Czyli to, co pokazałem Wam wcześniej, jeżeli sobie sprawdzimy właśnie badania naukowe w kontekście mięsa czerwonego, no to podejrzewam, że 9 na 10 badań naukowych będzie mówiło o tym, że tak, czerwone mięso zwiększa ryzyko chorób układu sercowo-naczyniowego. Przypominam zresztą, że WHO, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, której przecież zależy na niczym innym, jak tylko na tym, żeby dbać o nasze zdrowie, jak tylko najlepiej jest to możliwe, wskazuje od 2015 roku, że mięso czerwone jest kancerogenem grupy 2A, czyli całkiem solidnym kancerogenem, no i powinniśmy go unikać. Z tego, co Pamiętam to ich zalecenie, sugeruje, żeby nie spożywać więcej niż pół kilo czerwonego mięsa na tydzień, bo jak więcej, to będzie z Wami bardzo, bardzo źle. No dobra. I teraz troszeczkę się pośmialiśmy, ale dla wielu osób, które być może nie oglądają mojego kanału od dawna i nie śledzą różnych innych materiałów tego, co faktycznie dzieje się w medycynie, w dietetyce, to być może te osoby tak naprawdę sądzą, że mięso jest szkodliwe i że mięso jest rakotwórcze. Bo słyszeli to od lekarza, słyszeli to od dietetyka, słyszeli to w telewizji od pani, która specjalizuje się w zdrowym odżywianiu i słyszą to na każdym kroku. Kto z Was nie słyszał, żeby ograniczyć spożycie mięsa od bliskich, od znajomych, od lekarza, od kogokolwiek? No na pewno każdy z Was chociaż raz spotkał się z zaleceniem tego, aby jeść mniej mięsa, szczególnie czerwonego, i wtedy będzie lepiej. Przeszło to tak do mainstreamu, że wydaje się to dzisiaj oczywistością. Tymczasem, jeżeli podzielimy badania naukowe na te, które są bardzo wiarygodne, na te, które są mało wiarygodne i zobaczymy, co one pokazują, to okazuje się, że no z tym mięsem czerwonym nie do końca jest tak, jak pokazują. Problem z epidemiologią jest taki, że jak już wiecie, a jeżeli nie wiecie, to podlinkuję materiały, gdzie o tym mówiłem na tym kanale, że badania epidemiologiczne, czyli badania obserwacyjne, to nie są zbyt dobre do pokazania nam, jak dokładnie funkcjonuje rzeczywistość dietetyczna. Badania epidemiologiczne mają wiele wad, a w przypadku właśnie spożycia mięsa i jego wpływu na choroby jest taka jedna konkretna wada, która akurat w tym przypadku szczególnie wychodzi na wierzch. I ta wada to jest tak zwany Healthy User Bias, czyli inaczej mówiąc, jest to potencjalna stronniczość w badaniu epidemiologicznym, gdzie osoba, która zgłasza się do tego badania i stosuje dane wytyczne żywieniowe, ogólnie stosuje lepszy styl życia niż ogół populacji. I teraz właśnie na przykładzie mięsa. Robimy badanie epidemiologiczne, żeby sprawdzić, czy mięso wiąże się z różnymi problemami zdrowotnymi, w tym chorobami serca czy nowotworami układu pokarmowego. I w ankiecie pytamy ludzi, czy jedzą mięso. I teraz, jeżeli osoby zaznaczają, że nie jedzą mięsa, to bardzo często zaznaczają to osoby, które właśnie prowadzą jakiś zdrowy styl życia, które prowadzą aktywność fizyczną, które się wysypiają, które unikają palenia, picia, robią inne zdrowe rzeczy, medytują i wiele innych czynników, tak? Natomiast kto zaznacza, że je mięso? Zaznaczają zarówno osoby takie jak ja czy wy, które są na przykład na diecie keto czy carnivore, ale też całe mnóstwo osób, które pewnie znacie ze swojego otoczenia, które do burgera zjadają frytki smażone w oleju roślinnym i zapijają to słodzoną Coca-Colą, a na śniadanie zjadają płatki z mlekiem. I takie osoby też w tym samym badaniu zaznaczają, że jedzą mięso.
I jeżeli spojrzymy na to statystycznie, to właśnie to jest największa grupa osób, ta, która jest taka przeciętna, ta, która robi to, co wszyscy, stosuje standardową amerykańską dietę. I pomimo iż w niektórych badaniach uczeni starają się w tych grupach wyodrębnić niezdrowe nawyki. Czyli jeżeli ktoś zaznaczył, że pali papierosy, no to go nie bierzemy pod uwagę, albo bierzemy go pod uwagę mniej. Jeżeli ktoś zaznaczył, że ma otyłość, no to też bierzemy go pod uwagę mniej. Jeżeli ktoś zaznaczył, że pracuje na nocną zmianę, jeżeli ktoś zaznaczył, że pali papierosy, że pije alkohol, że ćpa, że robi inne <laughs> ryzykowne rzeczy, że je cukier, no to staramy się go wyodrębnić. Natomiast jest to bardzo ciężkie, żeby wyodrębnić wszystkie czynniki, które wpływają na nasze zdrowie. Tymczasem zdecydowana, zdecydowana większość badań, które pokazują, że mięso jest dla nas szkodliwe, są to badania epidemiologiczne. No dobrze, ale dziś nie o tym, dlaczego epidemiologia w kontekście mięsa praktycznie nie ma żadnego sensu. O tym sobie być może jeszcze w przyszłości pogadamy. Dzisiaj chciałem tylko zagaić temat i żeby pokazać Wam, dlaczego wiele badań, które znajdziecie na pierwszej stronie Google'a, kiedy wpiszecie szkodliwość czerwonego mięsa, nie do końca jest wiarygodna i zgodna z prawdą. A teraz przejdźmy do badań, które pokazują nam bardzo ciekawe rzeczy. Rzućmy okiem na takie badania, które w mojej ocenie są dużo bardziej wartościowe, czyli badania kontrolowane, badania randomizowane, badania, gdzie możemy prześledzić konkretnie, co się działo z tymi ludźmi, wiemy, co oni robili i wiemy, co się z ich ciałem działo. A w badaniach tego epidemiologicznych niestety nie mamy. I teraz, to jest fajne pytanie. Ostatnio sobie tak pomyślałem. Jeżeli czerwone mięso jest takie szkodliwe i według zaleceń, jeżeli spożywamy więcej niż pół kilo czerwonego mięsa w tygodniu, to zwiększamy ryzyko naszych chorób, to jak byśmy mogli to sprawdzić? Jeżeli naprawdę chcielibyśmy to rzetelnie sprawdzić, to czego byśmy się spodziewali? I ja sobie pomyślałem, że gdyby było takie badanie, że osoby zaczynają jeść znacznie więcej tego mięsa, na przykład 2 razy więcej niż jest dozwolone, albo 3 razy więcej niż jest dozwolone, i my przez kilka tygodni kontrolujemy ich badania krwi, szczególnie stany zapalne, no to to by było bardzo fajne badanie. Kurczę, bo jeżeli mięso jest czerwone tak szkodliwe, to bez wątpienia po kilku tygodniach jedzenia tego czerwonego mięsa w nadmiarze już jakieś zmiany, nie mówię, że od razu ma się pojawić choroba, prawda? Ale już jakieś zmiany na poziomie biochemii, na poziomie morfologii krwi, czy na poziomie innych badań stanów zapalnych by wyszły. No więc zacząłem szukać, czy jest takie badanie. I słuchajcie, jest tego typu badanie. To jest właśnie to badanie, które tutaj możecie zobaczyć, to jest jego tytuł. Zostało opublikowane w 2007 roku, jest to bardzo dobre badanie. Osoby zdrowe podzielono na dwie grupy. U jednej z tych grup zastąpiono porcję węglowodanów 200 gramami czerwonego mięsa dziennie. Czyli obie grupy jadły tyle samo kilokalorii w trakcie dnia. Jedna zjadła trochę mniej węglowodanów, zamiast tego jadła 200 gramów protein w postaci czerwonego, chudego mięsa dodatkowo. Super sprawa. 8 tygodni, potem robimy badania kontrolowane, patrzymy, co się wydarzyło. No i teraz świetne badanie, które moim zdaniem, jeżeli na przykład sprawdzilibyśmy to na paleniu papierosów, to już po 8 tygodniach pewne zmiany w morfologii naszej byłyby widoczne na minus.
Tymczasem, co się okazało w tym badaniu? Po tych 8 tygodniach osoby, które jadły praktycznie 3 razy więcej czerwonego mięsa niż jest dozwolone przez specjalistów, miały poziom HSCRP, czyli bardzo wrażliwego CRP, czyli bardzo dobrego badania na stany zapalne, on się obniżył. Nieznacznie, bo to nie były jakieś ogromne różnice, oni też nie mieli na poziomie wyjściowym go jakoś przekroczonego, ale on był niższy niż był na początku. Czyli bardzo dobry marker stanów zapalnych obniżył się po 8 tygodniach jedzenia czerwonego mięsa w nadmiarze zamiast węglowodanów. Czy aż takie szokujące? No nie do końca. Inne markery, które tutaj badano, czy chociażby SAA, czy fibrynogen, również się zmieniły. Co ciekawe, w grupie kontrolnej, czyli tej, która nie jadła czerwonego mięsa, a jadła węglowodany zamiast tego, ten HSCRP oraz inne parametry stanu zapalnego delikatnie się zwiększyły. Jakby, żeby była jasność, badacze sami zaznaczają, że to nie było zwiększenie, które jest wyraźne i zasadniczo nie powinno się go brać pod uwagę, ale jest to subtelna ciekawostka, że delikatny spadek tego HSCRP nastąpił akurat w grupie, która jadła mięso, a jego delikatny wzrost nastąpił akurat w grupie, która go nie jadła. I to badanie oczywiście znajdziecie podlinkowane w opisie dzisiejszego filmu. O, a ja widzę, że się nagadałem i nie widać, co tutaj jest napisane. Zmniejszę na chwilę, żebyście mogli sobie zapauzować, przeczytać. Ale powiedziałem wszystko, co tutaj jest napisane, także na spokojnie, plus badanie macie też w opisie filmu. A teraz przechodzimy do kolejnego slajdu. No bo oczywiście na pewno pojawią się głosy, co ty mi tu, chłopie, gadasz? Przecież jest tyle badań naukowych, jest tyle badań naukowych, które pokazują, że mięso szkodzi. Ty stosujesz tak zwany cherry picking, czyli wybierasz jedno badanie naukowe, które dało sprzeczny wniosek i już wysuwasz jakąś tezę. Dobrze, uważam, że to nie jest dobry argument, ale wezmę go pod uwagę i pokażę Wam drugie badanie naukowe, o którym mówiłem na początku, które mi się bardzo spodobało i którym chciałbym się z Wami podzielić. Otóż jest to przegląd 12 randomizowanych, kontrolowanych badań naukowych w zakresie zwiększonej konsumpcji mięsa. Więc to nie jest jedno badanie naukowe. Znów zasłaniam. O. Więc to nie jest jedno badanie naukowe, tylko jest to przegląd literatury naukowej, badań randomizowanych. I teraz przypominam. Badania epidemiologiczne to może zrobić za przeproszeniem każdy głupek. I niestety większość badań jest właśnie robiona badaniami epidemiologicznymi, znaczy w tym formacie, bo jest to prostsze, tańsze, wymaga mniej roboty, wymaga mniej zaangażowania, banał. Natomiast badania randomizowane, kontrolowane to jest najcięższy rodzaj badań do przeprowadzenia, najdroższy i szacuje się, że tylko 5% ogólnie badań naukowych jest przeprowadzonych właśnie w takiej formie. No więc umówmy się, że jeżeli mamy przegląd literatury naukowej, to też zależy, czy mamy przegląd, bo czasami ktoś mówi, popatrz, a to jest metaanaliza, która pokazuje, że czerwone mięso powoduje raka.
I wchodzimy w tą metaanalizę i okazuje się, że w tej metaanalizie zostały wzięte pod uwagę prawie same badania epidemiologiczne. No i czy ta metaanaliza jest aż tak wartościowa? No nie, dla mnie pojedyncze badanie randomizowane, kontrolowane jest więcej warte niż przegląd literatury w postaci metaanalizy w postaci badań epidemiologicznych. No w każdym razie tutaj braliśmy pod uwagę 12 randomizowanych, kontrolowanych badań, czyli najlepszych, jakie są możliwe. I co wyszło? No mam nadzieję, że myślę, że nie zgadnie. No i z analizy tych 12 badań wyszło, że nie ma praktycznie żadnego związku pomiędzy spożywaniem mięsa czerwonego w dużych ilościach, a jakichkolwiek aspektów pogorszenia się zdrowia. Co ciekawe, uczeni też przejrzeli, tutaj jest napisane w tym artykule, że oni przejrzeli wszystkie badania obserwacyjne, które były prowadzone w kontekście mięsa, ale ja widziałem tych badań tyle, że aż mi ciężko uwierzyć, że przejrzeli wszystkie, ale nawet jeżeli przejrzeli tylko kilka, to ważne, co stwierdzili, że tak naprawdę we wszystkich tych badaniach, jeżeli je dobrze przeanalizujemy, jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie czynniki współistniejące, właśnie jak to czy palili papierosy, byli otyli, mieli inne choroby, jedli syf, to okazuje się, że te korelacje pomiędzy spożywaniem mięsa a chorobami układu sercowo-naczyniowego są bardzo małe, są bardzo słabe. Więc nawet te badania kontrolowane, które w tytułach tak krzyczą, znaleźliśmy powiązanie, tak jak widzieliście na początku, 10% zwiększone ryzyko chorób serca czy zgonu ogólnie, no nie do końca te badania to pokazują. I jeszcze coś, co mi się bardzo spodobało, jedna z osób, która pracowała nad opracowaniem tych 12 prac naukowych, cytując: może nadszedł czas, aby przestać prowadzić badania obserwacyjne w tej dziedzinie. I ja się cholera jasna z nim w pełni zgadzam, bo już za dużo badań epidemiologicznych namnożyło bzdur odnośnie czerwonego mięsa, czego kompletnie nie potwierdzają badania randomizowane, badania kontrolowane. Więc to badanie również znajdziecie w opisie tego filmu, polecam Wam serdecznie rzucić na nie okiem. Bardzo fajne badanie, przegląd 12 badań kontrolowanych, randomizowanych, które pokazuje żadnego związku między spożyciem mięsa a chorobami różnymi, czy to nowotworem jelita, czy chorobami serca. Podsumowując, zjedz swojego steka czy swoją wątróbeczkę na zdrowie i niczym się nie przejmuj. A ja na koniec zapraszam Cię jak zawsze do zakupów na Ketocentrum. Książka 100 pytań do ketozy, która znalazła już uznanie w oczach ponad 3000 osób, za co Wam bardzo dziękuję. Link do zamówienia znajdziesz w opisie tego filmu. Książka Prosta Keto Kuchnia, którą tutaj na zdjęciu trzymała moja piękna małżonka. To książka kucharska, która idealnie uzupełnia się wraz z Prostą Keto Kuchnią, wraz z książką 100 pytań do ketozy. I te obie książki w zestawie możesz zamówić taniej. Link również znajdziesz w opisie. Przypominam, że dostępne są też jadłospisy ketogeniczne, jadłospisy carnivore, czyli jadłospisy prawdziwego mięsożercy, który nie boi się, że czerwone mięso zrobi mu krzywdę, wręcz przeciwnie, chce z tego czerwonego mięsa czerpać moc. Więc jadłospisy carnivore są już na stronie i co ważne, Do każdego jadłospisu dołączony jest poradnik Carnivore, który jest taką małą książką, która tak naprawdę wprowadza w świat diety Carnivore, więc jeżeli chcesz się też dowiedzieć, na czym to polega i czy jest dla Ciebie, to wybierz dowolny jadłospis i zaczytaj się w tym fajnym poradniku. Linki też znajdziesz w opisie. Pamiętaj, kupując nasze produkty, wspierasz niezależną edukację i dzięki Tobie możemy dalej tworzyć wartościowe treści całkowicie za darmo, także dzięki za każde wsparcie, a jeżeli jeszcze nie wsparłeś, jeżeli chcesz w ten sposób zostać naszym patronem, to zachęcam serdecznie do zamówienia któregoś z naszych produktów. A jeszcze jedna ważna sprawa, znowu za darmo możesz zapisać się do newslettera, gdzie otrzymasz paczkę ketogenicznego startera, dwa darmowe wykłady, dwa darmowe e-booki i wiele innych wartościowych treści. Po prostu kliknij, podaj swój link i działaj razem z nami. No i na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że materiał Wam przypadł do gustu. Jestem ciekawy, czy Wy do dzisiaj boicie się czerwonego mięsa, czy jesteście wielkimi fanami, tak jak ja, jego spożywania. To jest ciekawe, że żyjemy w XXI wieku i potrafimy mieć aż tak zakłamane wiadomości na temat tego, co jest dla nas naprawdę zdrowe. Jeżeli materiał się podobał, to zostaw łapkę w górę, zostaw też komentarz pod tym filmem, zostaw subskrypcję kanału, bo regularnie pojawiają się tutaj nowe materiały i szkoda, żebyś je przegapił. Dzięki wielkie za dzisiaj, trzymaj się i do zobaczenia niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!